Siemanko, siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na naszym kanale. Dzisiaj pogoda niezbyt sprzyjająca, bo pada deszcz, no ale w końcu nie będziemy siedzieć na dworze, tylko jedziemy do restauracji. Dzisiaj jedziemy do restauracji z moją teściową, z naszą teściową.
Chcemy pojechać do takiej restauracji. To jest taki kompleks generalnie.
Resort.
Resort, tak, dokładnie się to resort nazywa. Sale.
Jest to resort składający się z kilku obiektów, z takich jak sala, taka można powiedzieć weselna, weselno-restauracyjna, namiot taki wielki, też jest weselny, no i altana weselno-piknikowa. <laughs> No i tam jest jeszcze też mniejsza salka, można byłoby ją nazwać salką, jakby tam nie było wyścielone dywanem, bo ja nie wiem, jak to można nazwać.
Tak, i właśnie tam na tej sali wyścielonej dywanem proponowali nam, żeby, że mogą nam wyprawić wesele, no bo chcieliśmy takie kameralne na czterdzieści osób, no ale zobaczyliśmy tą wykładzinę i mówimy, kurde, no jak tam jedź, kobiety mają tańczyć na obcasach, lipa straszna, nie? Bo przecież można sobie kostkę skręcić. Jak umówiliśmy się z tym menadżerem właśnie na spotkanie, bo to było w pandemii i wszystkie lokale u nas w mieście poza tym jednym i jeszcze jednym innym, który finalnie wynajęliśmy, były pozamykane. Pojechaliśmy tam się dowiedzieć, jaką mają ofertę, Spotka- umówiliśmy się z tym menadżerem, on przyszedł z małą córką, taką do, do podstawówki chodzącą i mówi, no nie mamy za dużo czasu, bo córka ma lekcje zdalne, więc musi, musi on <laughs> zaraz kończyć, bo y, musi jej telefon udostępnić.
Masakra. No potraktował nas z buta.
No i my siadamy z nim przy stoliku, żeby nam przedstawił ofertę, jaką mają, a on do nas, no słucham, co byście chcieli wiedzieć? A my tacy zieloni patrzymy na niego, no mówimy, jak to? My nie wiemy, co mamy, o co mamy pytać, bo przecież y, pierwszy raz bierzemy ślub, no to organizujemy.
To może wypadałoby, żeby on nam coś powiedział, jak to wygląda, przedstawił warianty, jak ludzie przeważnie co zamawiają, ile sztuk, czego, co jest polecane, czego, co może zaoferować jego resort, a tu nic po prostu, totalnie.
Tak, i my się strasznie zirytowaliśmy na to, że on nam powiedział, że menu musimy mieć takie jak inne wesele na sześćdziesiąt osób, czyli o dwadzieścia osób większe sobie wybierze, dlatego że kuchnia nie ogarnie tego, jak będą <laughs> dwa różne menu. To nas najbardziej w sumie rozzłościło. Jeszcze za wszystko trzeba było dodatkowo dopłacać, za jakieś takie pierdoły, że już naprawdę...
Za obrusy trzeba było dopłacić nawet.
No, na każdym kroku, za ubranie krzesła w taką białą narzutę też trzeba było dopłacać za każde krzesło. No, szczyt wszystkiego po prostu.
No i całe szczęście, że pojechaliśmy na tą drugą, bo tam tyle dogodności co było. Menadżerka normalnie ona była urodzona do tego stanowiska, zorganizowała nam naprawdę większość. Mieliśmy obrusy w cenie, mieliśmy wystro-, wystrojone krzesła, lampiony jeszcze nam zaproponowała, jeszcze nam głośnik jakiś chciała też pożyczyć. Nam w sumie
Taką kolumnę estradową w cenie, bo początkowo myśleliśmy, że nie będziemy brać D J-a, tylko się puści jakąś muzykę tam z laptopa.
tak, z laptopa, jakąś playlistę i tyle.
Tak, bo to miało być, wiecie, takie tylko przyjęcie w sumie obiad i tam, żeby można było sobie też potańczyć. No takie totalnie na luzie, nie jest jakieś przesadzane. Chcieliśmy tak mega skromnie i w gronie najbliższych z początku, no i Dobrze, że wybraliśmy jednak to inne miejsce, bo tam było rewelacyjnie i sala piękna, nowoczesna.
Nie dość, że, nie dość, nie dość, że mogliśmy menu wybrać sobie jakie chcemy, to jeszcze każdy z gości dostawał menu i mogli sobie wybrać z tego menu, tam chyba danie główne to dotyczyło, dania głównego, nie?
Nie tylko.
Po ileś pozycji mieli i mogli sobie wybrać dane danie z tego wszystkiego. No niesamowite.
Tak, a oni mieli jeszcze w tym samym czasie kilka innych wesel tam. Każde, dla każdego były różne warianty z tych wszystkich gości, z, tych, z każdego wesela.
I pokazali, że się da.
I tu, i tutaj kuchnia potrafiła ogarnąć. No i na szczęście właśnie zdecydowaliśmy się na tą drugą salę. Jesteśmy bardzo zadowoleni, wszystkim bardzo smakowało jedzenie. No po prostu uważamy, że nasze wesele było przewspaniałe i wszyscy goście byli tak zadowoleni, tak chwalili, że no po prostu zabawa przednia. Nie dość, że mieliśmy trzydzieści osiem osób tylko.
To mieliśmy chyba z pięciu czy sześciu wodzirejów na tej imprezie. Się okazało, że goście potrafili jedni drugich zabawiać.
Tak.
Nawet babcie po siedemdziesiąt lat, u nas po osiemdziesiąt, które mają, to nie siedziały.
No po osiemdziesiąt.
Po osiemdziesiąt i nie siedziały, nie?
I jeszcze trafiliśmy na idealną pogodę, bo mieliśmy, to był jeden dzień, kiedy było okienko pogodowe i było pięknie, bo w poprzednim dni lało i później po naszym weselu też lało. No ale
No i dobrze, że była ładna pogoda, bo mieliśmy też bardzo mocny samochód, miał osiemset koni. No i ja nie wiem, jakby to było po deszczu. Samochód, którym jechaliśmy do ślubu, nie był to zwykły samochód, nie była to też limuzyna, nie był to jakiś oldtimer. To było Audi R S pięć, dwa tysiące dwudziesty rok, z tego co pamiętam. No i jest bardzo wysoko w rankingach na jedną czwartą mili, bo w zeszłym roku był drugi na świecie w tym rankingu.
dwie i pół sekundy do set. Ja pamiętam jak ten, jak ruszyliśmy i Darek tak gaz do dechy i normalnie w tym samochodzie wgniatało w fotel, jak w samolocie startuje.
Słuchajcie,
Mi aż telefon wypadł z rąk, jak Darek ruszył i po prostu to jak ludzie.
ale oczywiście od zera do pięćdziesięciu, nie?
Od zera do pięćdziesięciu, tak. To było na autostradzie niemieckiej w ogóle, zapomniałam dodać.
I oni sobie tak...
Darek papieża.
Włosy w tym trapełku, to on i tak nie był w stu procentach.
Koziołek.
Florciu, co to jest?
Tutaj jest innego Florka. Chcesz połowę?
Wróciliśmy już do domu. Jesteśmy tak obżarci, obeżarci, że po prostu nie możemy chodzić. Patrzcie na naszą kanapę. Taki bałagan, ale coś bym jeszcze zjadła dobrego. Hi guys! Witajcie w kolejnym dniu. <laughs> Nakarmiłam właśnie Florka butelką. Powiem wam, że teraz on tak szybko po prostu robi postępy, że jestem w szoku. On już się potrafi normalnie utrzymywać na czworaka, sam zadziera dupkę i podnosi się właśnie na czworaki. I jest wtedy taki w szoku, no bo wyższa pozycja. O, teraz szuka cyca. Nie daję mu już z piersi mleka, tylko odciągam i z butelki, <laughs> dlatego że tak strasznie mnie gryzie, że normalnie potrafił mnie ugryźć trzy razy za jednym karmieniem. Tak, dziubeczku mój, nie ma cycusia, wypiłeś przed chwilą mlesio z buteleczki. Jest mi przykro, że mu nie daję normalnie, ale po prostu no... <clears throat> Powiem wam, że jest to dla mnie tak stresujący moment, jak przystawiałam go do piersi, to tylko czekałam, aż mnie ugryzie i w nocy, jak właśnie nie odciągałam mleka, tylko go przystawiałam, to tak tylko, żeby trochę się najadł, zaspokoił i szybko smoczek mu wpychałam do buzi, żeby <laughs> zasnął. No i on się przez to częściej budził, bo szybciej był głodny. No ale strasznie się boję i stwierdziłam, że no dobra, będę mu odciągać to mleko, tylko że on nie chce za bardzo pić z butelki, bo ma traumę, jak mu dałam na początku rozszerzania diety parę razy żółtko do picia z butelki, takie z mlekiem. No i on tego nie chciał, bo czuł inny smak niż mleko. No i ma po tym uraz i boi się <laughs> właśnie, że dam mu coś innego. Nie wiem, no nie chce pić z tej butelki. W każdym razie, no jakoś tam udaje nam się go zmusić do tego, żeby z tej butelki wypił. A ja zamówiłam takie nakładki na sutki silikonowe, które właśnie stosuje się na przykład jak kobiety mają nieprawidłowy kształt tego sutka, że mają takie płaskie, że dziecko nie może e, zassać, no to w początkowych właśnie tam etapach życia e, dziecka się stosuje te nakładki. Mama mi to poleciła właśnie, bo ja nie wiedziałam, że coś takiego w ogóle istnieje. No i stwierdziłam, że no spróbuję, jeśli właśnie przez to będę mu dawać i jak ugryzie, no to nie będzie mnie to tak boleć. Słuchajcie, to jestem właśnie cała ja. Ja nigdy nie pamiętam o podlewaniu kwiatków i czasem <laughs> trochę dni mija, jak ich nie podleję i widzicie, już się zro- liście się zrobiły żółte, takie żółte. Darek wystawił go na dwór, żeby złapał słońca, ale to <laughs> po prostu nie z braku słońca, tylko przez to, że za mało wody ma. Ale na przykład monstera, patrzcie, znaczy no tutaj okej, są dwa żółte liście, które muszę zaraz urwać, ale wyobraźcie sobie, że ona urosła o jakieś dwieście procent. Naprawdę, ona była taka króciutka tutaj, Tu, gdzie te żółte liście, to takiej była długości przed tą wiosną i nagle jak wypuściła te liście, to dajcie spokój. Teraz ma dwa metry, bo lodówka ma dwa metry, tam dwa centymetry, więc będzie już miała dwa metry ta roślinka, a podlałam ją po prostu takim humusem, którym się podlewa kwiatki właśnie na wiosnę i popatrzcie, jak wypuściło pięknie. No niesamowite po prostu. Boże, słuchajcie, jestem jakaś nienormalna, ja nie wiem, jestem chyba jedyną osobą na, <laughs> na świecie, która tucze tyle naczyń. Dzisiaj już drugi kubek potukłam, patrzcie. Tu jest jeden i drugi. Ja ciągle dokupuję nowe zestawy, nowe szklanki, głównie szklanki yy, właśnie tutaj kubki. Ciągle coś musi mi spaść. Ja nie wiem, jak to się dzieje. Darek mi powiedział, że on nie zna osoby, która by tyle naczyń tukła, co ja. Piszcie w komentarzach, czy wy też tak macie, bo ja po prostu nie wiem, czy to ja jestem jakaś niedorozwinięta. No dobra, jestem, ale napiszcie mi, czy wśród was też ktoś taki jest, bo jeśli tak, to poczuję się na pewno raźniej. Muszę mówić bardzo po cicho, bo Florian śpi. Uwierzycie, co Darek? Spójrzcie sami. Tak wygląda orgazm podniebienia. Jezu, idzie ten Darek czy nie, bo ja już po prostu nie wytrzymam, żeby tego nie zjeść. Czekać na niego czy nie? A, zapomniałam powiedzieć, to są jagodzianki.
To są jagodzianki. Yy, nie, Werka się śmieje ze mnie, że ja mówię jagodzianki, ale u nas naprawdę tak jest na Śląsku, że się mówi jagodzianki.
Nie śmieję się, no wiem.
Nawet wiesz, napisane jest, nie? Jak w piekarni, że to są jagodzianki.
Wiem. Bo ogólnie to są jagodzianki, ale u nas się mówi jagodniki.
Ty jesteś jagodnik.
Mm.
Chciałem kupić więcej, ale były ostatnie dwa.
Boże, jaka pyszna. I do tego kawusia.
Mm.
O, synku, ale ty jesteś grzeczny. A, tu jesteś. Mówię, kurde, taki grzeczny w tym wózku leży.
Tu?
Ale nie zmieniaj.
Słuchajcie, zobaczcie, jak tutaj jest pięknie. Po sąsiedzku rośnie nam kukurydza i praktycznie dookoła. No z jednej strony mamy tutaj tylko zboże, ale y, musimy to wykorzystać i zrobimy sobie sesję na tle właśnie kukurydzy. To będzie pięknie wyglądać. I jeszcze bierzemy sobie jakieś, nie wiem, co to są wrzosowiska?
No nie wiem, takie fioletowe tam są te jakieś rośliny na tych polach.
Wrzosowiska. Pola lawendowe. Lawendowo-wrzosowe.
Także kochani, dziękujemy, że zostaliście z nami do końca tego vloga i jeśli wam się spodobał, to koniecznie zostawcie komentarz i łapkę w górę, a także
Subskrypcje i dzwoneczek.
nara!